No dzień dobry kochani, witam Was w końcu po przerwie w czytaniu dla ryb na miesiąc czerwiec. Moje drogie rybeczki, talia dla Was ta sama co dla wszystkich. Ja sobie pozwolę opakowanie dać na bok i przechodzimy do rzeczy. Słowem wstępu jednak chciałabym przypomnieć, że powstał osobny kanał na czytania miłosne. Zachęcam do subskrypcji, zostawiam Wam link w opisie. Słońce nam wypadło, ależ pięknie, no zobaczcie, cudowna karta słońca wypadła. Mam nadzieję, że będzie przepiękne, słoneczne czytanie dla Was. <clears throat> Osoby spod znaku ryb, miesiąc czerwiec. Pragnę jednak przypomnieć, że czytanie, które tutaj się pojawi, nie będzie dotyczyło jakby całego miesiąca. Raczej pojawi się taki główny aspekt do realizacji, ale Wy dobrze macie świadomość tego, mam tu samych mądrych widzów. Uf, diabeł się nam chciał pojawić. Dobrze. <clears throat> Osoby spod znaku ryb w miesiącu czerwcu. Królowa denarów, koło fortuny, rydwan. Zmiany, zmiany, zmiany. Ale to jest przełożenie. Przełożenie zostawimy sobie i przechodzimy do rzeczy. Wy rybeczki w nowym miesiącu. 8 buław. I teraz tak, moi drodzy. Ósemka buław jest kartą przyspieszenia. Ósemka buław jest kartą nabrania kierunku. Tutaj cel jest jasny i wszystko, że tak powiem, zmierza konkretnie do tego celu. Nie ma przystanku, nie ma zastoju, z pewnością siebie idziemy w przód. I tak bym Was chciała widzieć w tym miesiącu. Świadomi siebie, świadomi swoich planów, po prostu posuwając się już tylko do przodu. Natomiast ósemka buław to także ważne informacje, komunikaty, które gdzieś wokół nas się pojawiają i które mogą mieć na Was bezpośredni wpływ w tym miesiącu. Co jest Waszym wyzwaniem tutaj? Rycerz buław. To jest karta, która mówi o tym, że coś może Wam pomóc albo może Wam przeszkodzić. Rycerz buław bardzo często mówi o dynamicznych zmianach. Z tym, że ja widzę, że Wy jakby tych zmian pragniecie, bo jesteście osadzeni w tych buławach bardzo mocno. Rycerz buław to także osoby, które mogą się pojawiać wokół Was, szczególnie trygon ognia. Wyłożymy sobie więcej kart i pogadamy. Przyczyna. 9 mieczy. Co już odchodzi do przeszłości na pewno. Gwiazda. A co nadchodzi do Was? Król kielichów. Co Wy macie w głowie, rybki? As mieczy. Wiecie co? Cokolwiek by się w tym miesiącu nie działo, jedno jest pewne. Macie już dość niewiadomych, dość martwienia się, dość nieprzespanych nocy. Wy chcecie jasności. Wy w tym miesiącu chcecie mieć sprawę jasną, sprawę konkretną, wiedzieć, w którym kierunku zmierzacie. Nie macie zamiaru już absolutnie dłużej albo żyć wizją o czymś, albo marzeniami, albo obiecankami. Potrzebujecie perspektywy, żeby ruszyć przed siebie, żeby mieć sprawę jasną, a nie żyć wizją, żyć wyobrażeniem i zmartwieniem, co dalej. I ja mam wrażenie, że to ma szansę się realizować i jest nawet ktoś, kto Wam może w tym pomóc. Jak Wy się macie w tym?
Czwórka mieczy. Bardzo dużego dystansu chcecie nabrać do swoich myśli. Nie dziwię się, bo dziewiątka mieczy jest główną przyczyną całości. To bardzo często jest wrażliwa psychika, tak? Bo tutaj od tego wychodzimy, że albo czymś się mocno martwicie, albo po prostu gdzieś tam krucha psychika, duża wrażliwość się pojawia i poczucie stresu, tak? Dla niektórych to może być nawet nerwica. Bo zobaczcie, nie pokazuje nam się sytuacja, którą się martwicie jako przyczyna całości, tylko właśnie samo zamartwianie się. Więc wygląda na to, że wy chcecie się zdystansować do tych myśli, które są trudne, nie chcecie dawać już temu energii, chcecie mieć jasność i chcecie mieć odpowiedni kierunek w życiu. Co jest w waszym otoczeniu? Kapłanka, intuicja mocno wyczulona i bardzo dobrze, bo miecze to myśli, myśli zagłuszają. Paplanina w głowie podczas stresu to jest klasyk i ona zagłusza nam tę intuicję. Nadzieje, obawy, 6 kielichów i w rezultacie co mamy dla was? No słońce, wiedziałam. Wiecie co, ja chciałam teraz powiedzieć, że spodziewam się tego słońca, które wypadło i jest. I jest, rybki, bo wy dużo pracy w tym miesiącu poświęcacie na to, żeby poukładać sobie pewne sprawy wewnętrzne czy zewnętrzne, nieważne. Podejrzewam, że chodzi o wasz stan ducha i wasze emocje. Bardzo dużo pracy, bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo dystansu was to kosztuje. I odwagi przede wszystkim, może mniej pracy, a więcej odwagi, tak? Co czasem jest trudne, bo wypracować to my sobie coś możemy, ale żeby odważnie w coś wejść, no to właśnie. Wasza karta jest w tle, rycerz kielichów, chodzi bezpośrednio o was. Oczywiście pojawia mi się też, <clears throat> przepraszam, dla was tu jakaś relacja, bo mamy tu i partnera kochającego i mamy tutaj kogoś, kto raczej przyszedł się zabawić. Więc decyzje, które będziecie podejmować w ramach tego, no chyba są jasne. Ja mam wrażenie, że wy chcecie uporać się z przeszłością, uporać się z czymś, co spowodowało jakąś traumę wewnętrzną w was i coś, co nie pozwala wam być osobami spokojnymi, uśmiechniętymi i radosnymi na co dzień. Także to czytanie jest raczej dedykowane dla osób, które mają jakby jakieś problemy natury psychicznej, mentalnej, emocjonalnej, czy po prostu no, wpadły w jakąś traumę. To w naszym życiu praktycznie każdy człowiek przejdzie taki moment traumy, z której i ciało, i duch musi się później wydostać. Wy robicie wszystko, żeby się z tego wydostać i to popłaca, bo w rezultacie jest dla was słońce, czyli szczęśliwi, oczyszczeni, zadowoleni. Dla niektórych pojawia mi się tutaj wsparcie psychologa, psychiatry albo po prostu osoby, która jest współczująca i wyrozumiała. Rozmowa z taką osobą na pewno może być budująca. Także moje drogie rybki, wygląda na to, że przestajecie żyć nadzieją w tym miesiącu, a zaczynacie żyć własnym światłem, własnym życiem.
I ja teraz wiem, że to czytanie nie będzie rezonować no, z większością pewnie z Was, bo to nie jest możliwe, że na dzień dzisiejszy wszystkie rybeczki mają jakieś mentalne rozterki, które nie pozwalają im zasnąć i ten stres jest tak silny, że gdzieś tam blokuje Wasze działania. Jeżeli chodzi o takie bardziej praktyczne czytanie tych kart, oczywiście też się pokuszę o to. Stres jest spowodowany jakąś sytuacją, tak, bo od tego wychodzimy, to jest główną przyczyną. I w związku z tym, że nie chcecie właśnie już być nad taką przepaścią stać, tak? To chcecie się pokusić w tym miesiącu o zmiany, które pozwolą Wam ruszyć przed siebie, wyjaśnić całą sytuację, zdystansować się do tego, co się dzieje, uwolnić się od tej sytuacji, świecić własnym słońcem. I to też jest możliwe. Bo o cokolwiek nie chodzi, Wy się uwalniacie z jakiejś sytuacji, która była dla Was bardzo obciążająca psychicznie. I chociaż ja nie dopytuję w tych czytaniach, to wyjmiemy sobie trochę kart, ale z tej samej talii. Ja bym chciała zacząć od tej dziewiątki mieczy, bo to jest ta główna przyczyna, ale ja też wiem, że po prostu każdy ma inne problemy, prawda? Dla jednych rozwód będzie problemem, przez który nie potrafią spać, a dla niektórych egzamin w szkole na przykład. Szóstka denarów. Chodzi o jakieś poczucie równowagi wewnętrznej. Ewidentnie proszę spojrzeć na tę kartę. To może być też kwestia majątku, tak? Pieniędzy, bytowe sprawy, równowaga, tak? Między tym, co dostaję, tym, co biorę. Oczywiście, że może tak być. Natomiast ogólnie o poczuciu równowagi, szeroko pojętej. Tego brakuje, a to chcecie osiągnąć. Ósemka buław jako wy, rydwan. No po prostu pojawiają nam się te same karty, które były w przełożeniu. Wy macie zamiar ruszyć przed siebie. Nie wiem, może nawet pojechać w podróż, prawda? A może być. Niektórzy biorą urlop, mają dość stresu w pracy, biorą urlop, chcą pojechać gdzieś się wygrzewać w słonku. To też jest możliwe. O cokolwiek nie chodzi, wy chcecie świecić swoim własnym światłem, chcecie być weseli i naprawdę macie konkretny zamiar poczynić konkretne kroki, żeby to zrealizować. A nie tak jak w karcie gwiazdy, żyć tylko wizją i marzeniem, siódemka mieczy i trzymać kciuki, i kombinować i żyć z takim poczuciem, że los mi coś zagwarantuje, tak? Albo unikać właśnie tego losu, albo wierzyć w coś. Nie. Wy zabieracie się do działania. Macie dość myślenia, macie dość kombinowania, macie dość odczuwania. Chcecie żyć tak, jak chcecie żyć. Chcecie się uwolnić od czegoś, co mogło być też złudną nadzieją. Waszym wyzwaniem, czyli czymś, co może Wam pomóc bądź przeszkodzić, jest rycerz buław, ale jest głupiec i ja Wam powiem, że to jest coś, co Wam pomoże. Bo ja czuję, że to jest spontaniczna decyzja o pójściu przed siebie, spontaniczna decyzja o wyjeździe, spontaniczna decyzja o tym, że budzę się do życia i idę tylko w słoneczną stronę, idę w stronę światła, tak? A z mieczy w waszej głowie ewidentnie as denarów, chcecie nowego początku i to się pojawia na waszej drodze. To jest tak cudowne czytanie dla ryb. Chcecie nowej klarowności, nowych szans i po prostu wyciągacie po to rękę. I teraz tak, ten król mieczy czuje, że to jest ktoś pomocny wam.
7 denarów. Może być tak jak najbardziej, że tutaj jest ktoś, kto Wam może pomóc spełnić te oczekiwania, ale to są też Wasze oczekiwania od życia, które macie bardzo sprecyzowane i wiecie, co zrobić, żeby osiągnąć szczęście. To, co jest Waszym wyzwaniem, Wam się trochę pali, wiecie? Brakuje Wam cierpliwości. Tutaj ta cierpliwość już się pojawia, więc podejrzewam, że sobie to dobrze zbalansujecie, ale ta cierpliwość no, jest po prostu wymagana w tym miesiącu. Królowa buław, czwórka mieczy, ewidentnie no, bardzo dużo ognia, dużo pasji jest z Waszej strony, chcecie się realizować, ale jesteście w takiej pauzie, w takim zatrzymaniu, tak? Że wiecie, że no, na dobre rzeczy czasem trzeba poczekać i rzeczywiście tutaj będzie taki moment no, kiełkowania tego, co sadzicie, ale to wymaga czasu. W Waszym otoczeniu jest kapłanka i jest śmierć. Tu jest mocno zaznaczona energia ryb i skorpiona, ale tutaj jest... Śmierć i kapłanka bardzo często mi pokazują, że sprawy zaczynają się zmieniać tak, żeby mogło realizować się Wasze przeznaczenie. Ja też mam wrażenie, że jeżeli ktoś jest w trójkowej relacji, to nie tyle, że może wyjdzie na jaw, może nie, że jest romans, ale mi się pokazuje, że zacznie się już odsuwać od Was to, co nie było Wam pisane i Wy się zdystansujecie też do tego romansu i gdzieś tam zaczniecie bardziej doceniać i dbać ten związek stały. Nadzieje, obawy, szóstka kielichów, czwórka kielichów, że raz na zawsze poradzę sobie z tym, z tą przeszłością, z tą traumą, z tym, co tkwi gdzieś w mojej głowie, a co się już wydarzyło, że przestanę czuć z tego powodu jakąś frustrację, tak? Że tak jak ja się otwieram na świat, świat otworzy się na mnie i w rezultacie jest słońce i dwójka buław, droga przed wami. Otwarta droga przed wami. To wy będziecie decydować, w którym kierunku idziecie. Przepiękne czytanie. Nie wyciągam więcej kart, czytam wam tylko jeszcze jakie znaki. Cały trygon ognia, lew, strzelec, baran, bardzo intensywnie. Jest skorpion, są ryby i jest rak. Takie znaki bym wokół was widziała. No dobra, to wyciągamy kartę radę. Rada dla ryb, <laughs> cesarzowa, przepiękna karta, która mówi o tym, że masz w sobie cały potencjał, żeby żyć pięknie, czuć się pięknie, wyglądać pięknie, żyć zdrowo, żyć cudownie, tworzyć, kreować i być barwną postacią własnego życia. I inspirować również innych. Tyleż. Wszystkiego dobrego.